Disney zapowiada kolejne kontynuacje legendarnych animacji, scenariusz Batmana od Matta Reevesa w końcu skończony, a Michael Bay wraca do serii Transformers i wiele więcej. Jesteście na kanale Filmożercy i zapraszam Was na przegląd najważniejszych newsów ostatniego tygodnia. Disney nie zwalnia tempa, po gigantycznym sukcesie W głowie się nie mieści dwa, ponad jeden i siedem miliarda dolarów na liczniku, studio raz po raz sięga po swoje najbardziej rozpoznawalne marki. W planach są już Toy Story pięć, Coco dwa i Niemamocni trzy, a teraz czas na wielki powrót do paryskiej kuchni. Pixar ruszył z pracami nad Ratatouille dwa. A przynajmniej tak twierdzi branżowy dziennikarz Jeff Sneider, który w swoim podcaście zdradził, że sequel jednej z najbardziej cenionych animacji studia w końcu się dzieje. Choć przez lata Pixar zaprzeczał powrót do przygód Remiego, wygląda na to, że jednak coś się zmieniło. I choć projekt jest dopiero na bardzo wczesnym etapie, a szczegóły fabuły pozostają tajemnicą, samo to, że studio ruszyło z pracami, wystarczyło, bo wśród fanów zawrzało. Nie wiadomo jeszcze, czy za sterami znów stanie Brad Bird, reżyser oryginału z dwa tysiące siódmego roku, ale wiele osób ma nadzieję, że jego wizja zostanie zachowana. I skoro jesteśmy przy powrotach, sequeloza trwa w najlepsze. Disney ogłosił kontynuację aktorskiej wersji Lilo i Stitch i to dokładnie dwudziestego szóstego czerwca, w dzień Stitcha, czyli nieoficjalne święto znane fanom jako Eksperyment sześć dwa sześć. Pierwsza część aktorskiego remake'u okazała się być wielkim sukcesem, zarobiła prawie miliard dolarów na całym świecie. Przy stosunkowo skromnym budżecie, a warto wspomnieć, że film cały czas zarabia kolejne miliony. Początkowo miał trafić prosto na Disney plus, ale ostatecznie zdecydowano się na premierę kinową i jak widać była to bardzo dobra decyzja. Fani czekają na więcej, zwłaszcza że nowa wersja zdobyła sympatię dzięki ciekawemu castowi i odświeżonej narracji, która nie zatraciła ducha oryginału. Dajcie znać w komentarzach, czy powroty do legendarnych animacji to dobry kierunek, czy może studio powinno postawić na zupełnie nowe historie. A teraz coś, czego raczej nikt się nie spodziewał, Michael Bay wraca do gry. Jak poinformował branżowy insider Matthew Belloni, Michael Bay ponownie wejdzie do uniwersum Transformers. I to nie tylko jako producent, ale także jako reżyser nowej odsłony serii dla Paramount Pictures. To ogromna zmiana kursu, bo ostatnie lata przyniosły próbę odświeżenia marki bez udziału Baya. Ale wygląda na to, że studio znów sięga po człowieka, który dał tej serii widowiskowość, ogromne pieniądze i oczywiście całą masę wybuchów. Projekt Baya to tylko jeden z kilku rozwijanych równolegle, w planach jest także aktorski Transformers Początek w reżyserii Josha Cooley'a oraz, uwaga, potencjalny crossover z serią G I Joe. Paramount nie może jednak zbyt długo zwlekać, jeśli zdjęcia do nowego filmu nie ruszą do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, studio może utracić prawa do marki. Bay rozpoczął swoją przygodę z Autobotami w dwa tysiące siódmym roku i przez pierwsze trzy części przyciągnął do kin rzesze widzów. Mówimy tu łącznie o ponad dwa i sześć miliarda dolarów dochodu.
Ale już od Wieku Zagłady czuć było zmęczenie formułą, a Ostatni Rycerz tylko to pogłębił. Paramount przez ostatnie lata próbował nowych kierunków, Bumblebee od Travisa Knighta został dobrze przyjęty przez krytyków, ale nie zarobił dużych pieniędzy. Przebudzenie Bestii z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku też nie spełniło oczekiwań, mimo próby pogodzenia emocji z efekciarstwem. Zatem czy powrót Baya to desperacki ruch, czy może szansa na przywrócenie blasku serii? Kto zostanie nowym Jamesem Bondem? W ostatnim przeglądzie mówiliśmy, że faworytem do roli był Aaron Pierre, młody aktor znany z Old i nadchodzącego serialu Lanterns. Wszystko wskazywało na to, że to właśnie on ma największe szanse na zostanie nową twarzą zero zero siedem. Ale jak się okazuje, sytuacja nie jest tak oczywista. Amazon i producenci serii przygotowali bowiem krótką listę kandydatów, która wygląda zupełnie inaczej niż wcześniej podawano. Tom Holland, Jacob Elordi i Harris Dickinson to właśnie ta trójka ma dziś największe szanse na przejęcie roli agenta zero zero siedem. Tom Holland, najbardziej znany z roli Spidermana, szuka teraz poważniejszych wyzwań aktorskich. W kolejce czekają już Spider-Man cztery oraz Odyseja w reżyserii Christophera Nolana. Więc James Bond mógłby być kolejnym krokiem w stronę dojrzalszego kina. Jacob Elordi, mimo że jest Australijczykiem, wciąż jest brany pod uwagę. Po euforii Saltburn i Priscilli jego nazwisko stało się jednym z najgorętszych w Hollywood, a Amazon nie traktuje pochodzenia jako bariery nie do przeskoczenia. Trzecim kandydatem jest Harris Dickinson. Aktor z doświadczeniem w kinie akcji, mogliśmy go zobaczyć już w serii The Kingsman, a także w filmach niezależnych. Ostatnio wystąpił w filmie Baby Girl u boku Nicole Kidman, gdzie pokazał zdecydowanie bardziej emocjonalną stronę. Z gry odpadli natomiast starsi kandydaci Aaron Taylor-Johnson, Henry Cavill czy Idris Elba. Wygląda na to, że nowe kryteria są jasne: młodość, świeżość i potencjał na kilka filmów. Tutaj ważne przypomnienie, za kamerą stanie Denis Villeneuve, twórca Duny, Sicario i Blade Runnera z dwa tysiące czterdziestego dziewiątego, a więc szykuje się Bond w zupełnie nowym tonie. Dajcie znać, który z tej trójki, Holland, Elordi czy może Dickinson, ma według Was największy potencjał na zostanie nowym Jamesem Bondem. A skoro wspomniałem już nazwisko Toma Hollanda i Christophera Nolana, czas przenieść się do Odysei Homera. Coraz więcej źródeł sugeruje, że nadchodząca produkcja twórcy trylogii Batmana może otrzymać kategorię wiekową R. To byłby dopiero drugi film w karierze Nolana z taką klasyfikacją po oscarowym Oppenheimerze. Powód? Brutalne sceny walki oraz, co ciekawe, obecność koordynatora intymności na planie. Według przecieków wyjątkowo krwawe sekwencje z udziałem Lupity Nyong'o i Benny'ego Safdiego kręcono w malowniczej scenerii greckiego zamku. Ale to nie tylko o przemoc chodzi, bo Odyseja Homera to także opowieść o pożądaniu, zdradzie i pokusach. Po sukcesie Oppenheimera takie podejście nie dziwi, tam też kategoria R okazała się nie tylko barierą, ale siłą napędową. Oficjalną decyzję poznamy zapewne przy okazji pierwszego zwiastuna, który według Universala ma pojawić się przed seansami nowego Jurassic World. Przypomnę jeszcze tylko część imponującej obsady: Matt Damon, Tom Holland, Zendaya, Robert Pattinson, Anne Hathaway czy Lupita Nyong'o. Film zapowiadany jest jako mitologiczny epos akcji, a premiera zaplanowana na siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Bardzo możliwe, że będzie to jeden z najbardziej spektakularnych projektów dekady.
Matt Reeves oficjalnie skończył scenariusz do The Batman Part dwa. Reżyser i scenarzysta hitu z dwa tysiące dwudziestego roku opublikował w mediach społecznościowych zdjęcie gotowego scenariusza. Oznacza to, że długo wyczekiwana kontynuacja w końcu rusza z miejsca. Film został zapowiedziany jeszcze w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chwilę po tym jak pierwsza część z Robertem Pattinsonem w roli głównej zarobiła na świecie ponad siedemset siedemdziesiąt dwa miliony dolarów. Ale od tamtej pory cisza, opóźnienia i spekulacje. Data premiery była kilkukrotnie przesuwana, dziś to pierwszego października dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli aż pięć i pół roku po premierze oryginału. W międzyczasie pojawiło się wiele znaków zapytania od rzekomych problemów zdrowotnych Reevesa po pogłoski, że jego praca opóźnia rozwój całego uniwersum D C. Zdjęcia mają ruszyć pod koniec tego roku, a zakończenie prac nad scenariuszem oznacza, że niebawem możemy spodziewać się castingu nowych postaci. Natomiast szczegóły fabularne wciąż pozostają tajemnicą. Na dzisiaj to wszystko, pamiętajcie o subskrypcji, bo co tydzień pojawia się przegląd najważniejszych newsów z całego tygodnia, a także o sprawdzeniu innych materiałów na tym kanale. Do usłyszenia.